Orędzia Maryi na czasy ostateczne. Simona Patalano i Angela Fabiani. Zaro, Włochy. Simona. Zobaczyłam mamę. Była cała ubrana na biało. Na głowie miała delikatny welon, poprzetykany złotymi punkcikami i koronę królowej. Na ramionach miała szeroki, biały płaszcz, sięgający prawie aż do stóp, które bose spoczywały na kuli ziemskiej. Mama w prawej dłoni miała zwój, który potem otwarła, trzymając go w obu dłoniach. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Oto przychodzę do was, dzieci moje. Ja jestem królową i matką wszystkich narodów. Przychodzę, by ukazać wam drogę, która prowadzi do mojego i waszego ukochanego Jezusa. Przychodzę, by wziąć was za rękę i przeprowadzić was tą drogą. Dzieci moje, ja jestem drzwiami, środkiem, nie celem. Prowadzę was do Pana, kocham was i chcę, żebyście wszyscy byli zbawieni. Tylko Pan zbawia, buduje, uzdrawia. Tylko w Nim jest prawdziwe życie. Dzieci moje, kocham was. Nauczcie modlić się wasze dzieci. One są przyszłością. Twórzcie coraz więcej wieczerników modlitewnych. Niech każdy dom pachnie modlitwą. Dzieci moje, w chwilach bólu i próby nie traćcie odwagi. Zwracajcie się do Pana, a On nie spóźni się z przyjściem wam z pomocą. Kocham was niezmiernie, dzieci moje. Daję wam teraz moje święte błogosławieństwo. Dziękuję, że pośpieszyliście do mnie. Angela. Tego wieczoru mama ukazała się jako matka i królowa wszystkich narodów. Miała różową sukienkę i była okryta dużym, zielono-błękitnym płaszczem.
Jej głowa była ukoronowana 12 jaśniejącymi gwiazdami. Miała ręce złożone do modlitwy. W dłoniach trzymała długą koronkę różańca świętego, białą, jakby ze światła. Jej stopy były bose i spoczywały na kuli ziemskiej. Na niej był wąż, który mocno uderzał swoim ogonem, ale mama trzymała go mocno swoją prawą stopą. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie dzieci, oto jestem jeszcze raz tutaj, pośród was, w moim błogosławionym lesie, przez nieskończone miłosierdzie Boże. Dzieci najukochańsze, czekają was ciężkie czasy. To już są czasy bólu i próby. Dzieci moje, także tego wieczoru przychodzę tutaj, by prosić o modlitwę za mój ukochany Kościół. Módlcie się dużo za Kościół. Nie tylko za ten powszechny, lecz także za wasz Kościół lokalny. Dzieci moje, w waszym Kościele jest zbyt dużo podziałów, zbyt dużo frakcji. Bóg jest miłością. Bóg jest jednością. Dzieci moje, kiedyż się nawrócicie? Kiedy zrozumiecie, że ważne jest, by każdy z was był sługą nieużytecznym i za takiego się uważał? Jezus przyszedł, żeby służyć, nie żeby być obsługiwanym. Podczas gdy wielu kapłanów używa swojej funkcji i posługi, żeby to im służono. Potem mama wyciągnęła ku mnie dłoń i powiedziała: chodź ze mną. Poczułam, że się podnoszę i poczułam się jakby zawieszona w powietrzu razem z nią. Pode mną była jakby wielka szyba. Ona pokazała mi palcem, żebym patrzyła. Popatrz, córko. Popatrzyłam na tą wielką, przezroczystą szybę. Zaczęłam widzieć sceny wojenne, różne okropne rzeczy, sceny przemocy i rozpusty. Było tam wszystko to, co jest przemocą i co jest złem.
Potem mama rzekła do mnie: teraz chodź ze mną. Znalazłem się na placu Świętego Piotra, na wielkim placu kościelnym. Odbywała się właśnie celebracja Eucharystii. Po prawej stronie siedzieli biskupi i kardynałowie, po lewej kapłani i wielu różnych zakonników. Mszę celebrował i jej przewodniczył papież Franciszek. W pewnym momencie wielki piorun rozświetlił cały plac i miał uderzyć w krucyfiks, ale choć wybuchły bardzo wysokie płomienie, krucyfiks nie został zniszczony. Ziemia zaczęła mocno się trząść i przed ołtarzem powstała wielka szczelina. Wszystko dalej się trzęsło. Wielu biskupów, kapłanów i ludzi z różnych innych stanów, którzy byli tam obecni, padło na kolana, niektórzy z nich padli twarzą na ziemię, inni natomiast pozostali nieporuszeni na stojąco. Papież podszedł do krucyfiksu i ucałował jego stopy. Mama w tym momencie rozciągnęła swój wielki płaszcz i okryła wszystko. Powoli ziemia na nowo się zamknęła. Maryja mówiła dalej. Dzieci, nie lękajcie się. Siły zła nie przemogą i na koniec moje niepokalane serce zatriumfuje. Dzieci najukochańsze, bądźcie żywymi płomykami. Nie gaście swojej wiary i módlcie się, ażeby nie zatracono prawdziwego magisterium Kościoła. Proszę was usilnie. Niech między wami nie będzie pęknięć, lecz bądźcie zjednoczeni. Potem pomodliłam się z mamą za Kościół i na koniec poprosiłam ją, by pobłogosławiła wszystkich tych, którzy polecili się moim modlitwom. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.